Jest przykro, tak przykro, przykro tak jak kwiatom, gdy śnieg je przykrył.
Szok. A ja cały czas myślałem, że mnie lubi. Naprawdę mówiła, że muzyka jest do kitu?
Być może Gwen właśnie tak uważa, ale ja sądzę, że masz prawdziwy talent. Nie.
O! Ach.
Nie!
Słodka młodsza Leszauno, doprowadziłaś mnie do zwycięstwa. Co mogę w zamian zrobić dla ciebie? Wypuścić cię na łono przyrody? Ale... Jestem człowiekiem honoru. Nic nie mów, kochana. Proszę, nie utrudniaj tego jeszcze bardziej. Śmiało, idź, bądź wolna. <laughs> O, no już, wynocha mi stąd! <laughs>
Kurczę, to smutne.
Nie chcę umierać!
A dorwałem cię, palantko!
Dobra, dobra, poddaję się, wygrałeś!
Przestrzegajmy zasad. Może później po nią wrócę. Jak nie zapomnę. <laughs>
Owen!
O nie! To znaczy, że...
Tak, to właśnie pan Kokos uda się dzisiaj do portu wstydu.
Ale dlaczego?
Pozbieraj się, ziom. Zaczynasz mnie przerażać.
Panie Kokosie, nie! Nie martw się, panie Kokosie! Nigdy cię nie zapomnę!
Byliśmy świadkami narodzin nowego stylu walki kogutów.
Jakoś nie nastroszył, piórek.
Czas, żeby Tyler sobie odfrunął.
Dzisiejszego wieczoru wysoko nie poleci.
Dobra, wystarczy.
Skończmy już z tym. Zamarzam tu. W tym tempie będę potrzebował jeszcze jednego kubka czekolady i ciepłego koca. Na pewno wiesz, co robisz, szefie? Mnie wystarczy, żeby był w stanie podpisać zeznania. Al, słyszysz mnie? Musisz podpisać parę papierów, które zwolnią twórców programu z odpowiedzialności za ten mały wypadek z lawą.
Chris, $1 000 000 jest bezpieczne?
Nie, wygląda na to, że kasa wpadła do wulkanu. Już po niej.
Zawsze musisz być taka strasznie wredna?
Że co, proszę?
Gdybyś była trochę milsza, to może ktoś by cię polubił.
Wszyscy mnie lubią! Jestem popularna!
To dlatego nikt nie chciał cię w drużynie?
Też jesteś sam, więc się mnie nie czepiaj.
Ja jestem sam z wyboru. Mam naturę samotnego wilka.
Nie wiem, czemu zawsze jestem wredna. Nie lubię tego, ale weszło mi to w krew. Myślisz, że to miłe, kiedy wszyscy cię nienawidzą? <laughs> Spójrz na mnie. Nic nie mam, nawet włosów.
A może tak bardzo boisz się odrzucenia, że pierwsza odpychasz ludzi? Założę się, że twoi rodzice się rozwiedli, albo kiedyś byłaś gruba i pryszczata.
A od kiedy to z ciebie taki ekspert?
Trudno w to uwierzyć, ale nie zawsze byłem taki super. Przeczytałem parę poradników psychologicznych mojej siostry.
Dobrze, czas minął.
To jeszcze nie koniec!
Wróciłam do programu tylko po to, żeby się z tobą pogodzić. Auć!
Nie tęskniłam za Duncanem, ale za tobą tak bardzo!
Ej!
To jak? Zgoda?
Jasne. Zgoda, przyjaciółko.
Wlałyście trochę ciepła w moje lodowate serce. To znaczy, udasz się dziś do portu wstydu, mała.
O rety, nic z tego nie rozumiem.
Mogę cię uratować tylko oddając ci moją nietykalność. A tego nie zrobię. To ryzykowne. Sama rozumiesz.
To ja wygrałam! Złożyłam twój rower!
<laughs> Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Powinnaś po prostu odejść z godnością. Bo wiesz, na powtórkach to lepiej wygląda.
Przecież miałyśmy razem awansować do finału!
Ale nic z tego.
Nie jest ci przykro? Jesteśmy Enkami!
Tak, na czas konkursu. W normalnym życiu w ogóle bym się z tobą nie zadawała.
O, nie do wiary, że to powiedziała! Nie do wiary, że to powiedziałaś! Dałyśmy sobie słowo! To znaczy, że ja pomagałam ci przez cały czas, a ty mnie nawet nie lubiłaś?
Szczerze? Nie lubiłam cię. Co? Tutaj nie chodzi o przyjaźń, tylko o sławę, zapomniałaś?
Ale pojechała.
Odezwał się uczciwy zawodnik. Jedyne, co potrafisz, to wszystkich terroryzować.
Przynajmniej nie udaje niewiniątka.
Nieważne. Zdobyłam nietykalność, więc nic mi nie zrobicie.
Dzisiaj nie.
Jaka ty jesteś podła! Te wszystkie złe rzeczy, które o tobie mówią, to prawda! Że jesteś dwulicową, zdradziecką, zakłamaną A ja zawsze cię broniłam! Wstawiałam się za tobą, bo myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami! Byłam głupia! Jesteś dwulicową, zdradziecką, kłamliwą, przebrzydłą! I wiesz co? Nie chcę być już twoją przyjaciółką! Wolę się gapić cały dzień na tyłek Owena, niż chodzić z tobą po sklepach. A przy okazji, twoje buty są tandetne!
Ja sobie tylko pożyczę to jajko. Obiecuję, że niedługo je oddam.
O nie, nie, proszę nie. O, super, teraz ja też się rozkleiłem. O.
Sadie!
Nie! Dlaczego Katie? Dlaczego ona? To niesprawiedliwe! Nie mogę tego zrobić! Nigdy się nie rozdzielałyśmy! My po prostu musimy być razem albo totalnie umrę!
Sadie, posłuchaj mnie! Dasz radę! Jesteś silna i piękna i może nawet mądrzejsza ode mnie! Poza tym jesteś najzabawniejszą dziewczyną, jaką znam! Musisz to zrobić dla nas obu!
Już za tobą tęsknię!
O, ja tęsknię jeszcze bardziej!
Nie, ja za tobą bardziej!
Nie ma mowy, ja zdecydowanie bardziej za tobą tęsknię!
Ja tęsknię nieskończenie bardziej!
Tak jest! Zabieraj się, ty dwulicowy zdrajco, tam skąd przyszedłeś.
Co? Myślałem, że ze wszystkimi się dogaduję.
To chyba byłeś w błędzie.
Ty masz to gdzieś, prawda?
Hej, ja tylko rozgrywam partyjkę.
A tobie zależy? Uważasz mnie za tandeciarza.
A gdzie to słyszałeś?
Od niej.
Wiesz co, nawet po tym wszystkim nie głosowałam na ciebie.
To dzięki komu wylatuję?
Dzięki mnie! Namówiłam wszystkich, żeby wywalili ciebie albo Heather.
A skoro ja jestem nietykalna, biedaczek Trent musi odpaść.
Wygląda, że nas wrobiła. Wybacz.
O nie!
To nic. Stało się i już. Przynajmniej wyjaśniliśmy sobie wszystko. Wyjaśniliśmy. Prawda?
Tak.
Chcę, żebyś była twarda i walczyła do końca za nas oboje. Będę cię oglądał i kibicował ci z domu.
Trent, czeka na ciebie port wstydu i malutki bilecik na łódkę przegranych. Idziemy!
Witała się, kiedy była tu, trącając mnie w genitalia. Mam przed oczami każdy wolny jej ruch, a mogła być też fatalna. Oh easy, bez ciebie mi źle. Moja Easy, mała Easy, czemu porzuciłem cię?
Tak właściwie to ona ciebie rzuciła.
Tak śmiała się i lubiła ugryźć mnie. Gdy kłopoty jakieś były, a były ciągle. <laughs> I tego mi brak, jak mówi mi dobranoc. Podwójnie w genitalia trącając. Au! Oh easy, bez ciebie mi źle. Moja Easy, mała Easy, czemu teraz nie macie? Czemu teraz nie macie?